Siła dziesięciu sfirot. Tutaj słowo siła występuje w sensie potencjał. Siła potencjalna. W dziesięciu sfirot Rosz niepoznawalne są jeszcze same dziesięć sfirot. One są tylko potencjałem dziesięciu sfirot, czyli ich korzeniem. Podobnie do nasienia, które jest korzeniem dla drzewa, ale drzewo jeszcze nie jest poznawalne w nim. Czyli to jest tylko potencjał. Potencjał, z którego coś dopiero może urosnąć. Tak samo jak korzeń jest tylko potencjałem dla przyszłego drzewa. Ziarno jest również potencjałem dla przyszłej rośliny. Nasienie jest potencjałem dla przyszłego stworzenia zwierzęcia na przykład, czy człowieka. I tutaj ja bym się momencik nad tym zatrzymał. To jest bardzo ważne. Dziesięć sfirot rosz, dziesięć sfirot głowy są jeszcze nierozpoznawalne same w sobie jako dziesięć sfirot. To jest tylko potencjalne dziesięć sfirot, czyli co to jest? Sfirot to jest pragnienie napełnione światłem. Naczynie, które świeci jak gdyby. Sfirot. W głowie one się już pojawiają, ale one tam są jeszcze w formie czysto potencjalnej. I porównać to można do tego, jak u człowieka mamy głowę. To jest bardzo ważne, to jest niezmiernie ważna rzecz. Ja bym to powiązał z powstawaniem całego duchowego parcufa i z tym, co powstaje również na wszystkich innych poziomach, dlatego że wszystko powstaje w taki sam sposób. Najpierw światło przychodzi zawsze do poziomu głowy parcufa. Gdziekolwiek by to nie było, na jakimkolwiek poziomie. Zawsze przychodzi do głowy i u człowieka tutaj w świecie materialnym również na początku wszystko przychodzi zawsze tylko do głowy. Życie człowieka zaczyna się od głowy. Pierwsze wykształca się rosz, czyli głowa, potem następnie dopiero reszta ciała. I dokładnie tak samo budują się wszystkie nasze pragnienia i napełnienia, jakie mamy w ciągu całego naszego życia, zarówno każdego człowieka, jak i całych grup ludzi, jak i całej ludzkości. Na początku wszystko przychodzi w głowę. To samo dotyczy rozwoju całej ludzkości od początku. Najpierw przychodzi głowa, potem przychodzi ciało. To oczywiście jest trudne do zobaczenia, trzeba to sobie przeanalizować wzrokiem duchowym, ale tak właśnie jest. I tak jest u nas. I to, co przychodzi do głowy, to jest tylko potencjał tego, co może dopiero później ubrać się w ciało.
W znaczeniu duchowym to jest coś takiego, że do głowy przychodzi światło, w głowie następuje odbicie tego światła przez malchut głowy i w to odbite światło ubiera się światło wyższe, które przychodzi do tej głowy. Czyli co się dzieje? Przychodzi światło, nasłodzenie i następnie powstają naczynia na to światło w głowie. To światło zostaje odbite i ubrane w to światło odbite. W ten sposób powstają potencjalne naczynia, czyli to odbite światło, a w nich jest potencjalne napełnienie, czyli pragnienie i napełnienie w formie potencjalnej. Powstaje w głowie. I pierwszy lepszy przykład, jaki w tym momencie mi przychodzi do głowy. Na przykład jestem mężczyzną, patrzę na podwórko sąsiada, kupił sobie nowiutką Toyotę. No jaki piękny samochód. A ja mam dwudziestoletniego Seata. Patrzę sobie i podziwiam, jaki piękny. Przychodzi do mnie światło. Chciałbym też mieć taki piękny samochód. Co ja wtedy robię? Zaczynam ubierać ten obraz samochodu w wizję taką, że on jest mój. Jakby to było fajnie mieć taki, żeby on był u mnie. Otworzyć drzwi, wsiąść sobie. Tą skórzaną kierownicę, tą nawigacja piękna. Wszystko super. No chciałoby się coś takiego mieć. Ale niestety to nie jest moje. To jest w mojej głowie. Przychodzi, ale ja to już ubieram. Ja odbywam ziwuk z tym obrazem. Ja go zaczynam ubierać w swoje wyobrażenia, czyli jak gdyby buduję potencjalne swoje pragnienie otrzymywania tej przyjemności z posiadania tego samochodu, spędzenia nim drogą i tak dalej. Ja sobie buduję to pragnienie i już wyobrażam sobie napełnienie, które w nie przychodzi. Ja w głowie już buduję sobie obraz przyszłego ciała. A ciało to będzie wtedy, kiedy mi jakimś tam oczywiście cudem, po jakiejś tam pracy i wysiłku udałoby się na przykład zdobyć taki samochód i rzeczywiście realnie do niego wsiąść i pojechać. Ale ja na razie buduję sobie to w głowie. Dopiero potem z głowy to moje pragnienie potencjalne, napełnione potencjalnym nasłodzeniem, przechodzi do mojego ciała, czyli do mojego realnego odczuwania tego, co ja rzeczywiście mam czyli heset, czyli mam w banku dziesięć tysięcy złożone. To już jest coś, to już jest super, to już mi jest dane, żeby zdobyć ten samochód. Ale brakuje mi jeszcze czterdzieści tysięcy. To jest moja gwura. Tego nie dano mi. I zaczynam wtedy pracować już w swoim ciele, czy w sześciu sfirot, żeby to nasłodzenie z głowy przeciągnąć do realnego odczuwania, czyli do ciała. Summa summarum jednego i drugiego to jest moje tiferet w danym momencie. To jest coś, co mi świeci w taki czy inny sposób. Następnie ja się w to wszystko włączam od dołu, poprzez necach i chod. To jest moje włączenie. I zaczynam pracować. Zaczynam przechodzić od jednej strony do drugiej. Ja tutaj już nie będę analizował tego głębiej, bo to każdy może sobie spróbować sam na swoich własnych przykładach, na swoich własnych analizach czy jakichś tam wyobrażeniach spróbować zbudować tą konstrukcję. Efekt mojej pracy gromadzi się w jesodzie, suma tej pracy, i dzięki sumie tej pracy ja mogę w jakiś sposób to pragnienie powoli realizować, aż w końcu ono się realizuje w pełni, w taki czy inny sposób. Albo się nie realizuje, jeżeli pracę wykonuję źle. I co tutaj jest bardzo ważne w tym? Bardzo ważne jest, żeby ten ziwuk nasz pilnować, żeby on zawsze odbywał się z rzeczami, które naprawdę są dobre i naprawdę nam potrzebne. Tutaj trzeba się w tym momencie zastanowić, kiedy ja wyglądam przez okno, patrzę, że stoi samochód, to się trzeba zastanowić, czy aby na pewno ja jego chcę. Może po prostu trzeba lepiej odwrócić wzrok i nie ubierać go w swoje jakieś tam potencjalne naczynia i, i napełnienia. Może lepiej zwrócić wzrok na coś innego, może coś lepszego, może wyższego w swoim znaczeniu. Tu trzeba pilnować tego przymierza. I to jest pierwsze przymierze właśnie oczu. Potem jest przymierze ust. To jest to przymierze, które mówi o tym, że to, co ja widzę, to, co do mnie przychodzi z zewnątrz, niektóre rzeczy wybieram i mówię o nich. One dochodzą do moich ust, czyli mówię o nich, myślę, jak gdyby zaczynam je powoli przeprowadzać z głowy, z potencjalnych w ciało, poprzez usta, czyli poprzez malchut głowy wchodzą w ciało. I tu trzeba uważać, które z nich dopuścić do tego, żeby doszły do tych moich ust, a które nie. Potem trzeba znowu uważać, jeżeli one przejdą już i wejdą do naszego ciała, to trzeba tutaj uważać właśnie w naszym ciele, Z jakimi pragnieniami się łączyć, z jakimi się nie łączyć. I te wszystkie punkty tego przymierza trzeba ich pilnować, a w szczególności trzeba pilnować tego już punktu najniższego, punktu Jesoda, kiedy te potencjalne pragnienia z głowy i napełnienia wchodzą w ciało, one powoli stają się coraz bardziej realnymi i zaczynają już dotykać najniższych naszych odczuć, pragnienia otrzymywania tego. Tam trzeba być już najbardziej ostrożnym. Ja to powiedziałem tak, jak mi w tym momencie przyszło po prostu do mnie, ale każdy z was musi próbować właśnie w taki sposób sobie wybudować całą tą konstrukcję parcufa duchowego. I tutaj nie mówimy o ciele, bo ten samochód na przykład, czy jakieś inne moje marzenie, ono nie wchodzi do mojego brzucha, ono wchodzi do mojego realnego odczuwania i to jest ciało. A my musimy pracować nad tym, żeby przyciągnąć światło duchowe w naczynia duchowe, duchowe, niematerialne, bo to były przykłady materialne. My musimy starać się odbywać ziwuk z rzeczami duchowymi, wysokimi, takimi jak tutaj. Odbywamy ziwuk z tekstem Baal HaSulama, z Torą. Starać się przyciągać do siebie jakieś piękno, dobro, miłość. Na tym ziwugi odbywać. I starać się przede wszystkim dążyć do tego, żeby dowiedzieć się, co to są te naczynia duchowe i światło duchowe. I do tego dążyć cały czas, żeby wybudować właśnie najpierw w swojej głowie potencjalne naczynia duchowe, napełnione potencjalnym światłem, czyli ten, można powiedzieć, pierwszy poziom duchowy osiągnąć, najwyższy poziom naczynia, keter, napełniony najniższym poziomem światła. Kiedy już osiągniemy go, to wtedy on się napełni. Jak już się pojawi naczynie, to wtedy przyjdzie światło. Automatycznie to się odbywa. I potem po kolei znowu się wchodzi na kolejne. Znowu ubieramy w głowie i przechodzi w ciało. Potem pracujemy z tym. Pracujemy z tym, dochodzi właśnie do Jesoda, od Jesoda wznosi się Orchozer i wtedy światło zaprawdę tak już faktycznie ubiera się w te nasze naczynia wypracowane i napełnia naszą malchut, czyli nasze pragnienie otrzymywania w naszym przypadku światła duchowego. Bo w przypadku materialnych nasłodzeń to jest otrzymanie światła materialnego, zadowolenia z czegoś tam, co by to nie było, czy materialnego posiadania czegoś, czy odczuwania jakiejś przyjemności.
I tą strukturę duchowego parcufa tych dziesięciu sfirot można znaleźć wszędzie. W każdej istocie, w każdym działaniu. I to można też językiem liter czteroliterowego imienia Stwórcy wszystko wyrazić. Bo to jest jedno, dziesięć sfirot i te cztery litery. I w ten sposób widzimy to czteroliterowe imię wszędzie i we wszystkim. Jak, jak on, Stwórca, w jaki sposób ubiera to światło w te naczynia. I my to możemy zobaczyć wszędzie, na wszystkich poziomach. Oczywiście naszym celem jest zobaczenie tego na poziomie duchowym. Do tego my dążymy. czterdzieści. Tworzący. Maacil. Maacil to dosłownie oznacza nie tworzący, tylko oznacza promieniujący, emanujący. Emanujący światło. Malchut Rosz określana jest jako tworząca, czy też właśnie Maacil, odnośnie do dziesięciu sfirot nazywanych guf, czyli ciało. Tak samo każdy wyższy stopień odnośnie niższego od niego nazywa się jej stwórcą. Czyli to, co mówiłem w przykładzie, powstaje w głowie parcufa, to powstaje dzięki Malchut. Malchut wznosi Orchozer. I w to Orchozer ubiera się wyższe światło i ona jest właśnie tą emanującą światło w dół, czyli w siebie tak naprawdę, w swoje własne wewnętrzne dziesięć sfirot, które rozszerzają się i robi się ciało z nich. Także jak widzicie, ciało robi się z głowy. Z tego, co przychodzi do naszej głowy, te potencjalne pragnienia i napełnienia, one rozszerzają się i stwarzają ciało nasze, czyli realne odczuwanie tych pragnień i napełnień, które powstają w głowie. Od tego wszystko się zaczyna. One są tym macilem. Właśnie ta malchut, właśnie te usta nasze. Ona stwarza ciało. Widzicie teraz, ludzie się zastanawiają, skąd się biorą takie czy inne rzeczy. Popatrzcie sobie, nawet tutaj niedawno widziałem, że były wzmianki w telewizji właśnie o tym. I był pokazywany film, który był ileś lat temu zrobiony, który po prostu wręcz dosłownie odzwierciedla to, co się teraz dzieje.
Co tutaj nastąpiło? Najpierw coś powstaje w głowie parcufa, a z czasem, w odpowiednich warunkach, po przejściu odpowiednich etapów, to coś, co powstało w głowie, pojawia się w realnej rzeczywistości, w realnym odczuwaniu stworzeń. Wszystko, co się przydarza wszystkim stworzeniom, przede wszystkim oczywiście chodzi tutaj o ludzi, bo wszystkie inne stworzenia są podporządkowane człowiekowi. Wszystkie, nawet wirusy. Jeżeli, ja nie jestem fachowcem od tego, ale jeżeli by tak poszukać w jakichś tam poważnych badań naukowych na temat wirusów, to okaże się, że wirusy z całą pewnością odgrywają ogromną rolę związaną z rozwojem ludzkości. Być może nawet mają wpływ na jakieś tam geny człowieka i tak dalej. Wszystko absolutnie jest związane z człowiekiem. Wszystko jest zależne od nas i od naszych czynów. My wszystkim sterujemy, całą naturą. Ona jest podporządkowana nam. Tak jak Bóg powiedział. Stworzył Adama i przyprowadził do niego wszystkie zwierzęta, żeby przekonać się, jaką da im nazwę. Czyli właściwości. To człowiek nadaje właściwości wszystkiemu. I człowiek sam właśnie najpierw swoją głową decyduje o tym, co się będzie z nim działo dalej w ciele. Najpierw wszystko powstaje w głowie. I dlatego to nie jest tak, jak nieraz mówią psychologowie, czy tam inni fachowcy, że czy w ogóle ludzie tak uważają, że na przykład jeżeli ja sobie oglądam codziennie jakieś tam, nie wiem, kryminalne filmy, czy jakieś tam programy, czy takie, czy inne, to nie jest tak, że to jest obojętne dla tego, co się będzie później działo ze mną. Nie jest obojętne. Ja wpuszczam do głowy pewne rzeczy. One we mnie zaczynają tam w głowie żyć. Ja je ubieram tam. I ja ubieram zarówno dobre, jak i złe. To nie jest tak, że ja sobie siedzę, oglądam jakiś film wojenny i nic mi nie grozi, ja sobie tylko tak patrzę, jak tam jeden do drugiego strzela, jak krew się leje, ręce urywają i tak dalej. Nie. To nie jest takie sobie nieważne i, i nic nieznaczące. Nie, nie. To jest właśnie budowanie w głowie pewnych struktur, które prędzej czy później przechodzą w ciało. Dlatego jak popatrzycie wokół siebie, co się dzieje, czym żyją ludzie, co oglądają, czego chcą, Bo artyści, filmowcy, pisarze czy inni, którzy zarządzają mediami, oni dają ludziom to, czego oni chcą. Oni napełniają pragnienia tych ludzi i ci ludzie odbywają ziwuk z tym wszystkim. Wchłaniają to do swoich głów. I prędzej czy później wszystkie pragnienia wszystkich ludzi, które gdzieś tam w tych głowach powstają, one prędzej czy później zostają napełnione. To będzie albo w tym wcieleniu, albo w innym wcieleniu. Jak mówi Kabała wyraźnie, każde pragnienie, które się pojawia gdziekolwiek, ono ma swoje napełnienie w Ein Sof i to napełnienie z Ein Sof do tego pragnienia prędzej czy później przyjdzie. I teraz właśnie kwestia jest, jakie pragnienia my wzbudzamy i przyciągamy. To są takie struktury funkcjonowania wszechświata, które są zakryte przed ludźmi i tylko Kabała takie struktury odkrywa. I dlatego Kabała musi być rozpowszechniana i dawana ludziom, żeby oni powoli, powoli w wyniku różnorodnych bodźców, takich czy innych, doszli do tego, że w tej mądrości jest klucz do osiągnięcia prawdziwych, dobrych naczyń i pragnień napełnionych dobrym światłem. Tutaj są klucze, tutaj są struktury, w jaki sposób to działa po prostu.